Postanowiła zorganizować mecz w bardzo pięknym mieście, musimy powiedzieć. Mieście uroczym, urzekającym. Asensio! Marco Asensio! Jeśli jest człowiek, który mówi, dobra, no pograł w pretemporadzie, ale co zrobi, jak przyjdzie ważny mecz? No to taki delikwent właśnie dostał odpowiedź.
Przedłużył z nim Real kontrakt do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku e, niedawno, właśnie dlatego, że Marco Asensio stać na tego typu zaskakujące uderzenia, na znakomicie ułożoną lewą
Czwórką, bardzo konsekwentnie. No i miał swoją szansę Vitolo. Vitolo! Jest gol! Jest gol, bo Vitolo trochę przypadkiem wyłożył piłkę Franco Vázquezowi. No, to jest dopiero szczęściarz w tej sytuacji. Partner walczył, partner pracował. Franco Vázquez, no jak się... Ramos czy gwizdnie, czy nie? Zastanowił się chwilę i gwizdnął, a teraz Konoplianka, ależ pewnie posadzony na ziemi. Uklęknął Kiko Casilla, piłka poleciała w drugą stronę. To nie był mocny strzał, to nie była petarda, ale problemem...
Bo znów piłka w polu karnym, jeszcze Carvajal.
Popatrzmy, Lucas Vázquez, Lucas Vázquez! Ramos! Który raz on robi coś takiego dla swojej drużyny?
Jeśli ktoś miał to odremontować, że tak spolszczę hiszpański, hiszpańskie słowo, to właśnie tylko Sergio Ramos. Musieli na niego uważać, a o nim zapomnieli piłkarze Sewilli, no i mają za swoje. Sergio Ramos znów znalazł się, wyrósł jak spod ziemi, to może za dużo powiedziane.
Czerwoną blokadę. Cały czas jednak nieskutecznie. Dobrze Carvajal. Mówiłem o tym, że jemu sił nie zabraknie. Carvajal. Carvajal! Dani Carvajal! Jak to się mówi? Jak w masło.
Tak, tak, to była popisowa akcja Carvajala, ale w pewnym momencie on został po prostu wpuszczony w pole karne. Zaraz powtórkę zobaczymy przez kogo, przez zawodnika Sewilli, który nie chciał go faulować, a czuł, że już dał się na zwód nabrać. No i,
Dziś Sergio Ramos zdaniem UEFA najlepszy piłkarz tego meczu.
i oto dwudzieste europejskie trofeum w historii Realu Madryt.